Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na vloga. Obiecałam, że będzie więcej vlogów na tym kanale, więc yy, nagrywamy dzisiaj vloga z Szymonem, ponieważ dzisiaj sobie wyjeżdżamy w góry, więc będzie vlog z jazdy, z gór i w ogóle. Yy, więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba i mam nadzieję, że chcecie więcej vlogów na tym kanale, bo będzie więcej vlogów na tym kanale. Moja torba, Szymona torba. Pani, ja mam wrażenie, że ty zawsze bierzesz więcej rzeczy niż ja.
No tak z dwa razy więcej. Dlatego, że jestem o połowę większy od ciebie.
No, Hani, nie o to chodzi. Chodzi o to, że ponoć to kobiety nie mogą się spakować i biorą pierdylion rzeczy. A tu nasz związek pokazuje, że jest inaczej.
Mani kluczem, żeby się spakować do tej walizki, to jest zabrać odpowiednią liczbę torb z Ikei, gdzie trafiają takie wielkie <laughs> rzeczy, które i tak nie wejdą do walizki. A tam możesz zmieścić tylko majtki, koszulki i skarpetki.
Hani, spodnie, bielizno termoaktywna i skarpetki zajmują połowę mojej walizki.
Już jest jedna Ikea pełna, a to jest połowa moich rzeczy sportowych dopiero.
Kto by się spodziewał, że na trzydniowy wyjazd w góry jest potrzebne tyle rzeczy. Patrzcie, wzięliśmy pociągi. To jest super. Jest godzina jedenasta i wyjeżdżamy. A mieliśmy wyjechać, mieliśmy w ogóle wstać o siódmej. Ostatnio, Hani, tak jest zawsze. My mówimy, że wstaniemy o siódmej albo o ósmej, a potem wstajemy o jedenastej.
<laughs> Wczoraj był ambitny plan. Pakujemy się wieczorem, wszystko trafia do bagażnika jeszcze wczoraj.
Patrz na drogę!
Auto samo jedzie. Skończyło się na tym, że wstaliśmy o dziewiątej trzydzieści, jest jedenasta, ale i tak jest progres.
Hani, mieliśmy budzik na dziewiątą. Hani, jest postęp, bo kiedyś wyjechaliśmy o trzynastej. A teraz wyjeżdżamy o jedenastej, więc nie jest tak źle jak kiedyś.
Here's your story, let's begin. The water's fine, come on, dive in. The future's here, it's right before your eyes.
Ten moment, kiedy musisz pracować nawet na wakacjach. That's sad!
Ale za to w jakiej scenerii? Pokaż za oknem.
Przynajmniej ładne widoczki.
Step by step, you're on your way. You're welcome to a brighter day. Don't you know it feels good to be alive? You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl.
Obowiązkowy postój w każdej podróży, czyli maczek. Ale zamówiliśmy mało. Czasem potrafimy dużo zamówić, a teraz zamówiliśmy mało.
I głównie mięso, stripsy i, i McNuggets.
No.
No i frytek nie mogło zabraknąć, bo jesteśmy głodni.
No właśnie, Hani, to jest nasz obiad. Potraktujmy to jako obiad. No, jeszcze czterdzieści minut podróży, ale brudna szyba. Jeszcze czterdzieści minut podróży, mniej więcej. Pewnie szybciej będziemy.
Tak, zaczęło się szybko, po godzinie piętnaście byliśmy już na obwodnicy Wrocławia, ale potem zrobiła się taka trasa, jak widać tutaj śnieg, duży ruch.
No.
Jeszcze trzeba było się zatrzymać na pracę.
No i... No jeszcze była przerwa na pracę.
You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted. Shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Yeah.
Room tour pokoju, drzwi i nasz pokój po tej stronie. I dali nam, o, that's cute. Telewizor i widok z okna. I winko. I widok z okna. Na parking. Tu jest prezent do Szymona na walentynki. I mniej więcej tak przedstawia się pokój. Zaraz myślę, że się ogarniemy i będziemy jechać na narty. Plan jest taki, że idziemy przynieść sobie obiad, kolację do pokoju, ponieważ w dobie pandemii nie można jeść w restauracji, a potem jedziemy na narty. Hani,
Co będziemy oglądać w czasie jedzenia? Grę o Tron.
Hani to jest takie depresyjne.
Co? To, że musimy jeść.
Tron!
Ach! Obsługa hotelowa nakłada dania, a potem zabieramy je do pokoju, ponieważ stoliki wszystkie ze względów zdrowotnych zostały skasowane.
Szymon poszedł po e, laptopa, bo <laughs> nie mamy jak podłączyć cokolwiek do telewizora, a chcemy właśnie oglądać na H B O Go Grę o Tron chyba. Ale dostaliśmy zupkę i soczek i tu jest ciastko chyba. Nie, tutaj jest obiad Szymona. Tu jest ciastko. E, w sensie ciasto. O. Jest minus dziesięć i nie wierzę, że serio idziemy na narty.
Minus dziesięć, honey?
Jest odczuwalna minus szesnaście.
Jakby... Jak zajechaliśmy, to było minus jedenaście, ale to było za dnia. Teraz zrobiło się już zupełnie ciemno, a my wychodzimy.
O nie. Hani!
Będzie fun.
Ja myślę, że godzinę wytrzymam, a potem zrobi mi się zimno.
Na szczęście od wyciągu do wejścia do hotelu jest jakieś pięćdziesiąt metrów.
Chyba jesteśmy gotowi. Ja... Hani, ja czuję, że za piętnaście minut, za pół godziny max, stwierdzę, że mi jest zimno.
A. Mi jest teraz tak ciepło, że nie wyobrażam.
Chyba muszę siku jeszcze.
<laughs> Genialny pomysł.
Jedziemy. Jest minus pięćdziesiąt! A odczuwalna minus sto!
Okej, tak naprawdę komórka pokazuje minus czternaście, faktyczna, odczuwalna minus dwadzieścia jeden.
Minus pięćdziesiąt!
Minus dwadzieścia jeden wystarczy, żeby było zimno.
Minus pięćdziesiąt!
Ręce są tak zimne, że muszą być ogrzewane pod moją kurtką w czasie jazdy.
Ponieważ mam beznadziejne rękawiczki, muszę kupić sobie nowe.
A moje trzymają dobrze, mogę na chwilę zdjąć rękawiczkę, jeszcze mi za ręka nie zamarza.
Nie widać, jak przewracam oczami teraz. <laughs>
A podobno na moich rzęsach są kawałki lodu. Jest tak zimno, że zamarzają mi rzęsy.
Tak, zamarzły ci, ci rzęsy.
To jest ogólnie Czarna Góra Ski Resort. Tam jest jeszcze jeden wielgachny wyciąg, który jedzie na samą górę. My jesteśmy na takim na razie mniejszym, gdzie przypominamy sobie, jak się jeździ. Jak już dobrze sobie przypomnimy, to pewnie zaatakujemy też ten drugi wyciąg.
Nie!
O, tam na górze góry widać jakieś lampy. Tam chyba aż ten drugi wyciąg leci.
O Jesus, honey, nie!
Nie wiem, czy to komórka uchwyci.
Nie chcę tam!
Na pewno za dnia, na pewno za dnia zaatakujemy.
Jutro! Jutro!
Dobra.
Tak spędzamy wieczór po nartach, zmęczeni i umierający. Mi wciąż, mam wrażenie, że wciąż nie mam jeszcze czucia w palcach, tak mi odmarzły. Oglądamy najbardziej depresyjny serial ever, czyli Gra o Tron. I jest mi tak przykro za każdym razem, kiedy ktoś tam ginie, a Szymon mówi za każdym razem, że mam i tak się nie przywiązywać do nikogo, a i tak się do wszystkich przywiązuje.
To jest najlepszy serial ever.
Hani, to jest bardzo depresyjny serial.
Najbardziej wciągający, interesujący.
Ja się do wszystkich już przywiązałam. Właśnie obejrzeliśmy najbardziej zły odcinek.
Poczekaj na ósmy sezon, to zobaczysz, co znaczy zły odcinek.
Hani, ten odcinek był beznadziejny, nawet nie było gołej klatki piersiowej dziewczyny. To był jedyny odcinek, w którym tego nie było. Hani, zabili niewinne dzieci.
No, to było set. To było tak smutne.
I nie było gołej klatki piersiowej kobiety.
To było tak smutne, że nawet ten, który to zrobił, aż prawie się, się zwymiotował na widok okrucieństwa swojego własnego. No, prawie nic się nie wydarzyło. Więzień uciekł, to po pięciu minutach go złapali. To jest akcja na miarę Greya.
<laughs> Hani, Hani, wiesz mi, co, co, wiesz, co mi się przypomniało?
Real ever.
Jak w trakcie oglądania Gry o Tron powiedziałeś zamiast Hardin, Hardon. <laughs>
No ja ciągle się przejęzyczam.
Bo nie wiem dlaczego, ale temat zszedł na after i tak samo powiedziałeś Harden <laughs> zamiast Hardin.
Albo, albo Harden.
Hani, czemu nie możesz zapamiętać, że to jest Hardin? Szymon już tyle razy przejęzyczał to imię.
Nie ma takiego słowa Hardin, jest Harden i Harden.
Ale to, <laughs> ale to jest imię!
Po angielsku.
Dzień drugi i zobaczcie na tą kolejkę do kasy. Tu jeszcze się ciągnie, tam dalej, dopiero tam dalej są kasy, więc masakra. W ogóle jest godzina w pół do jedenastej, a my jeszcze jesteśmy w pokoju. Jeszcze nawet śniadania nie zjedliśmy, ponieważ nasze plany co do wczesnego wstawania nigdy się nie udają. Jestem jeszcze nieumalowana, ale zdałam sobie sprawę z tego, że nie pokazałam wam, jak wygląda łazienka, więc dobra, tutaj na tej ścianie mamy takie jedno wielkie lustro. No i tutaj jest całe moje rzeczy, umywalka <laughs> i rzeczy Szymona. E, tutaj mamy prysznic, no i toaleta i, i w sumie to tyle. W ogóle jeśli chodzi o to, ten informator wygląda bardzo źle, ale mniejsza o to. Jeśli chodzi o to, jaki to jest hotel, no to, bo nie powiedziałam wam najważniejszej rzeczy. To jest Czarna Perła Apart Hotel na stoku. To jest fajne, że w sumie zaraz obok, ym, zaraz obok tego hotelu mamy stok, więc tak naprawdę wychodzimy i dosłownie obok są kasy, więc to jest przynajmniej na plus. Na minus jest to, że tracę oszczędności wydając pieniądze na takie hotele. Szymon przyniósł śniadanko i ukryta prawda. Mieliśmy iść na basen, ale zamiast tego oglądamy Grę o Tron i jemy popcorn. Coś, co w sumie moglibyśmy robić też u siebie w Poznaniu.
To dlatego, że nie dali szlafroków i nie dali nam...
Nie widać ciebie.
Gdzie filmujesz? To dlatego, że nie dali szlafroków ani kapci hotelowych. To jest standard w każdym hotelu. Takie białe, papierowe kapcie. My nie zabraliśmy swoich. Jak teraz mamy pójść na basen? W skarpetkach?
No, ostatecznie tak pójdziemy.
Oh God. Lepsze to niż w butach zimowych.
O godzinie piętnastej, w ogóle nic nie słyszę przez ten kask. Idziemy w końcu na narty.
Times are changing everywhere. Do we dream and do we dare? It's up to you. The door is open wide. Feel the rhythm of today. Learn the part and join the play. The world is here. Let's take it for a ride. You could be larger than life, bigger than the world.
Jak się dzisiaj jeździ?
Nie wiem, jeszcze nie jechaliśmy.
<laughs> Pierwszy wyjazd w górę. Dzisiaj e, startujemy na małym wyciągu i zaraz przejdziemy na ten wielgachny. Ech, szczyt góry jest w chmurach.
Ja się boję.
Tam gdzieś w chmurach będziemy lądować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Spróbujemy to coś nagrać z e, dużego wyciągu.
Dajcie znać, kto jest lepszym prowadzącym vloga. Czy Szymon, czy ja. Jestem przekonana, że wszyscy zagłosują na ciebie.
Ale ja...
Lepiej prowadzisz tego vloga niż ja.
Ja nawet go nie prowadzę, przecież to ty.
Prowadzisz, mówisz.
Okej, Lena ruszyła spod wyciągu. Pierwszy zjazd dzisiejszego dnia, więc nie bądźcie zbyt surowi w ocenach.
Living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted. Shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Larger than, bigger, bigger than living hopes and dreams. Every boy and girl, higher, higher than, brighter, brighter than all you wanted, and you know. You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl.
Masakra, tam do góry jest tak ślisko, że non stop musiałam hamować. To, tam się prawie nie da jechać.
No i widziałaś, raz leżałem, ale dało się wstać i w sumie mi się, mi się podoba, ja mogę tak jeździć.
No. Ja, ja Hani, w pewnym momencie myślałam, że się wywalę, że w ogóle nie skręcę.
O. Właśnie zmierzam do szczytu wyciągu. Mam już za sobą około trzy czwarte drogi, ale jeszcze najgorsza jedna czwarta przede mną, bo najbardziej stroma. Przy poprzednim zjeździe <clears throat> czekałem na wyciąg piętnaście minut, do tego doszło pięć minut jazdy wyciągiem, czyli powrót na, z dołu na górę zajął dwadzieścia minut. Więc stwierdziłem, że fajnie było się przekonać, jak długo szedłbym pieszo. Jestem już dziesięć metrów od celu, od szczytu wyciągu, ale potrzebowałem dwuminutowego odpoczynku, bo serce zawaliło mi tak, że gdybym tego odpoczynku nie zrobił, to mam wrażenie, że mógłbym tutaj zejść na zawał. Potrzebowałem czterdzieści pięć minut, żeby do, dotrzeć do tego momentu i myślę, że w ciągu minuty osiągnę szczyt, będę mógł spokojnie zjechać. Wyciąg Lux Torpeda w Czarnej Górze zdobyty. O.
Liczyłem na to, że uda się to zrobić trzydzieści minut, wyszło czterdzieści pięć, ale warto było mieć tą satysfakcję. Teraz już mogę zjechać w dół.
Wróciliśmy już do hotelu. Ja wróciłam trochę wcześniej, ponieważ mi nogi odpadały. Szymon umiera. Dzień trzeci i w sumie ostatni naszego pobytu tutaj, chociaż no jutro rano dopiero wyjeżdżamy. Yy, I dzisiaj są walentynki. Szymon specjalnie pojechał do innego miasta, ponieważ jesteśmy w jakiejś zapadłej dziurze, żeby kupić balony i kwiaty. O. Jest godzina dwunasta i pierwszy raz idziemy tak wcześnie na stok.
Bardzo.
Udało się!
Udało się przed pierwszą.
Przed pierwszą. Hani, ale rano musieliśmy dać sobie prezenty. I to trochę minęło.
No właśnie.
Minęło czasu na to trochę.
Potem musiało być śniadanie i gra o tron.
Właśnie.
Już wczoraj wiedzieliśmy tak naprawdę, że to dziewiąta się nie uda, ale i tak jest sukces.
You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted. Shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Feel the rhythm of today, learn the part and join the play. The world is here, let's take it for a ride.
Podejdź tu i pokaż, jak dużo jest śniegu. Mo- Moja noga się zapadła!
No spróbuj zrobić krok dalej i zobaczymy. Zobaczymy, jak daleko wejdą twoje nogi.
Hani, jestem po kolana w śniegu.
No myślę, że za chwilę możesz być po pas.
No Hani, <laughs> potem nie wyjdę.
Wyciągnę cię przecież. O, jest trochę twardego gruntu.
O, tu jest jakaś górka. Hani, potem nie wyjdę.
Zrób orzełka.
To się zapadnę!
<laughs> Chciałabyś kaptur założyć, bo byś miała pełno śniegu za plecami.
You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You can have all you ever wanted.
O, właśnie mamy za sobą połowę stoku, albo trzy czwarte. Tak, kilka gleb po drodze. Ale nie da się manewrować, jak jest pięć metrów szerokości, non stop ci narciarz albo snowboardzista przyjeżdża obok.
Idziemy w końcu na basen.
Bo...
Jest mi zimno.
Pierwsze wrażenie było takie, że woda jest ciepła, bo na chwilę zamoczyliśmy nogi w dużym basenie, który jest tam. Ale tu się...
<laughs> Tam.
I potem jak przyszliśmy tutaj,
Tam.
potem jak przyszliśmy tutaj, to pierwsze wrażenie było takie, że tu jest cieplej i że jest nawet gorąco być może. <laughs> Ale jednak ta woda ma maks dwadzieścia, ile? sześć stopni?
No.
No, da się wysiedzieć. Są bąbelki, jest ławeczka do <laughs> siedzenia i można trochę rozluźnić mięśnie po jeżdżeniu na desce i nartach.
Ale byliśmy w basenach, gdzie było cieplej.
Aha. Byliśmy też takie, gdzie było zimniej.
No. <laughs> W taki sposób uciekamy z basenu. I się patrzy, Jezus Maria. A nie tutaj są kamery, widzą nas gołych.
Możesz mi nagrać jeszcze.
<laughs> Otwieraj.
Nie wiem.
Ostatni dzień naszej podróży i zaczynamy od śniadania. Mamy ryż i jajecznicę z parówkami. Nie dostaliśmy keczupu.
O.
Och. Wróciliśmy do domu. Czeka nas teraz najgorsza część, druga najgorsza część zaraz po pakowaniu, czyli rozpakowywanie. Ogólnie mi się podobało. Ha, nie było super.
Tak, no pewnie, że było.
To by było na tyle w tym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Jeśli chcecie więcej, to pamiętajcie, by dawać łapkę w górę, subskrybować kanał, by być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!